Dosłownie kilka godzin temu na socjalach Jurassic World pojawił się taki oto 10-sekundowy filmik.
Oh my God.
A teraz szybko go sobie przeanalizujemy. Zacznijmy od tego, że akcja tego króciutkiego filmiku dzieje się w wysokiej trawie, którą widzieliśmy również na kilku zdjęciach udostępnionych już jakiś czas temu przez twórców. Dowiadujemy się bardzo, ale to bardzo ważnej informacji, która dla mnie jest tragiczna. A mianowicie okazuje się, że zwiastun, który miał pojawić się w nocy z soboty na niedzielę, pojawi się w środę, choć nie wiadomo którą, ale raczej w tą najbliższą, czyli 25 lutego. No a ja niestety do soboty jestem w górach, więc raczej nie uda mi się zrobić filmu z analizą jeszcze w tym tygodniu. Ale na przykład ten shorts robię na telefonie, więc może uda mi się nagrać jakąś krótką analizę już w środę. Ale wracając do filmiku. Chyba najciekawszą rzeczą jest widoczny ogon jakiegoś ogromnego i długiego zauropoda. Swoją drogą, te oto zdjęcie prawdopodobnie będzie w filmie zaraz po akcji pokazanej w tym krótkim filmiku. A tym dinozaurem raczej na pewno jest tytanozaur, o którym więcej mówiłem w tym oto filmie. Zapraszam.